Hmm. Co by tutaj porobić? No nie. Nie wiem, co mam robić. A nie wiem. Nie. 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 Dobra, nie wiem. Hmm. Tymczasem u dzieci.
Ka- Kacper?
Cia.
Słyszysz, słyszysz tą Rozalię, co ona gada? Ona się nudzi, no to może i, i weźmiemy pistolet na wodę i strzelimy w nią, hi, hi, hi.
Hi, hi, hi. No dobra.
No dobra, no to chodźmy.
Yy, dzieci.
Dzieci, co się stało? Mamo, możemy Rozalię zmocić? Tak, możecie, bo i tak nic nie ma do roboty.
Hi, hi, hi. Ja, ja biorę pomarańczowy.
Nie, ja chcę. No dobra, no to ja różowy. Musimy się dobrze zaczaić. A masz! A masz! A masz, a masz, a masz!
Mm. Mm, jestem cała mokra.
No i tobie tak dobrze!
Zaraz, jak was zaraz złapię.
Mama, bo, bo ta najgorsza małpa mnie goni!
Mm.
Idziemy, chodź. Może, ej, mama, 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 bo Rozalia na nas krzyczała.
Rozalia!
Co, mamo?
Co, mamo?
No, dlaczego krzyczysz na dzieci?
No bo <clears throat> oni y, mnie oblali wodą i jestem cała mokra.
Ale ja im, ale ja im pozwoliłam.
Mm, zawsze ja muszę być gorsza. Mm.
Nie jesteś gorsza.
Dzieciom małym, małym y, dzieciom się pozwala na wszystko.
Nieprawda.
Y, wy już tam cicho siedźcie.
No? O! Brat Kacperek, musimy uważać na nią.
Hmm, ja mam pomysł, chodź ze mną.
Nie chcę.
No to ci zostań.
Dobra.
Cześć, Rozalia. Co chcesz, ty bachorze?
I Kacperek siebie uderzył. Ała, mamo, ja, on Rozalia mnie bije.
Ej, Rosalia, nie możesz!
Co to nieprawda, on siebie sam uderzył.
Nie, wiem, widziałam na kamerach.
Jak to na kamerach? No przecież, mamo, patrz, na pewno widziałaś. Ty przecież nie patrzyłaś nawet na kamery. Tu ten bachor to powiedział.
A, fakty- a faktycznie. Kacperek, źle tak, nie można oskarżać.
Mhm.
A mówiłem, żebyś siedział cicho.
Kurde, mój plan nie działa. Mm.
Mama, do, dasz mi lalkę?
Przecież masz swoje lalki tutaj.
A ja nie dosięgam.
Mm. Tą czy tamtą?
Tom.
Ja nie wiem, w sumie gdzieś tam to masz.
Dzięki.
A, ale wróciłem zmęczony po pracy. Ale to bym się chętnie położył.
O Jezu, no znów dzwoni. Jezu, nie mógł sobie otworzyć drzwi kluczami. Już idę. O Jezu, już idę, idę. Już nie mo- otwieram. Jak mogłeś, Michał, zapomnieć kluczy?
No co, no zapomniałem.
Bo ty tylko myślisz o tym obiedzie i obiedzie.
Eee, yy, wcale nie.
No,
Ja byłem w pracy, kobieto!
ty marzysz o hot dogu, przecież o tym wiem, albo o pizzy.
Eee, wcale nie.
Masz szczęście, bo dzisiaj będzie, bo dzisiaj będzie coś, co lubisz.
Czyli co?
Kurczak twój ulubiony.
Ły.
Przecież twój ulubiony kurczak. Wołowy, twój ulubiony. Już chodźmy, mę- mężu.
No, no idę, Marzenka.
Ej, nie jestem Marzenka żadna.
No dobra, dobra, Nadia. Yy, cóż ja się popatrzyłem. Kurde, no, co ja mam się ubrać?
No, no, no nie wiem, ubierz się w cokolwiek. Ubierz, ubierz to i nie marudź.
No dobra, Marzenka.
Nie jestem Marzenka.
Ej!
A po co ci była herbata po drugie?
Dobra, dobra. Kawa bebecie.
A od kiedy ty pijesz kawę? Hmm?
I od dzieciństwa.
Mam nadzieję...
Marzenka.
Aha, nie jestem Marzenka! A masz!
Masz za swoje!
No do, do dobra, dobra, Nadia.
Chłopie! Mam nadzieję. Dzieci, chodźcie do mnie!
Jalaś mamy! Dobra, zaraz.